Czy da się myszką sterować samolotem? Da się! Dobra, robię to myszką w takim razie, widzowie. Dobra, slime nawet jest wytrzymały. Pierwsza próba za nami. Meteory se spadają gdzieś tam. Nie, totalnie mi na skrzydła nie spadają na razie, więc bardzo dobrze. To znowu w tym samym miejscu, no. Nie zdążę wystartować, tylko już będzie masakra. Dobra, jeszcze... No jaja se robicie, naprawdę. Uff. Udało mi się jeszcze założyć, ale... Mycho, Slimik, spokojnie. Slimik. Jestem za blisko tych zwojów. Jak można zmarnować próbę w taki sposób? Moi drodzy, slime to już przeszłość.